Kibice płaczą, rząd płacze, społeczeństwo płacze, a od wewnątrz to jest jeszcze gorzej.
To trzeba ocenić bardzo pozytywnie, ponieważ no, zjazd przyjął, przyjął.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Myślę, że to jest nie w, nie w porządku chyba.
W niektórych elementach działalności P Z P N u jest gorzej.
No panowie, przecież to jest naprawdę, no panowie, przecież to jest naprawdę.
Przejrzystość w Polskim Związku Piłki Nożnej.
Raz, dwa, trzy.
Dlaczego pan Listkiewicz odszedł?
Raz, dwa, trzy.
Bo ja też słyszałem od pana Listkiewicza naokoło, słyszałem od pana Listkiewicza naokoło, że został przymuszony do rezygnacji.
Jestem wnikliwym obserwatorem tego, co się dzieje w Polskim Związku Piłki Nożnej.
Nie, ja rezygnuję, nie, ja rezygnuję.
No i widzę, że, że nic się nie zmieniło.
Nie, ja rezygnuję, ja chcę tylko uświadomić, jak, jak wygląda piłka naprawdę od wewnątrz.
Tak. Wszystko.